Co to jest? Czy to krążek? <laughs> Cebulowy krążek, tak. To ring. Co? Nie, to po prostu mój... Widzowie, ja wam tego nie przetłumaczę, przepraszam bardzo, ale wy to widzicie, prawda? To jest... Hej, cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Friday Night Funkin' HD i tym razem mamy update. W końcu wyszedł update, jak już widzicie. Myślę, że każdy z was zauważył. Nie zauważyłeś? Naprawdę? Zobacz na prawo. Dziewczyna. Jak wygląda? No właśnie, ma taki ząbek i nieco inne teksturki. Inaczej siedzi, no ma inny model. I już tutaj się nieco zmieniło. I to jest naprawdę urocze. Ten taki ząbek jest giga uroczy dla mnie. Przynajmniej. I pamiętajcie, żeby zostawić łapeczkę w górę, no bo w końcu to jest Week HD. Zobaczcie, co mamy. Sonika. Wyszedł Sonic HD. Ale żeby to było wszystko. Absolutnie. To nie jest wszystko, ponieważ ten Sonic HD to taka bieganina z Soniciem i śpiewanie jednocześnie. Zaraz zobaczycie, o co chodzi. Ostatnio mocno popularny był Sonic.exe, tak więc mamy Sonika. Po prostu Sonika w HD i to jest totalny sztos. Zaraz zobaczycie, o co chodzi, bo jeszcze pewnie nie wiecie, jak nie widzieliście. Mało osób wie o tym Sonicu HD, więc nagrywam go od razu już teraz. Może wrzucę go nawet jeszcze dziś. Zobaczymy. Jeżeli widzicie go gdzieś tam w późniejszej godzinie, 4 <laughs> października, no to siemanko, zdecydowałem się dzisiaj wrzucić. Hej, ej, gościu, okej, leży sobie boyfriend. Co do cholery, pewnie są nawet nowe jakby minki w dialogu, zobaczcie. Nie no, to naprawdę jest ciekawe. Jak się stąd wydostałem? O co chodzi? Jesteś na moim jakby korcie, no wiecie, tam po prostu tam, gdzie sobie biega. Sorry za to. Dobra, generalnie Sonic tutaj powiedział, że miał swój codzienny bieg, no i wpadł na niego. Niestety nie wyrobił. Też jesteś dobry. Czekajcie, nach, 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 nach. Nie możesz po prostu tak podejść i zachowywać się w ten sposób. Jesteś Soniciem, tym pieprzą... No, Hedgehogiem, jeżem, jesteś jeżem. I ta twarz boyfrienda. Od razu mówię, że jeżeli chodzi o mody HD od twórców, to jest od oryginalnych twórców moda HD oczywiście, tych wiecie, week pierwszy, drugi, trzeci, no wszystkie. To oczywiście jest tutaj od oryginalnych twórców, więc może być nieco przekleństw albo innych rzeczy. Ja oczywiście to będę tak cenzurował po swojemu, więc wiecie, będzie miło mimo wszystko u mnie. Hej, nie jestem taki specjalny. Po prostu gość, który lubi się ścigać i wychillować. Nie jesteś nikim specjalnym? Uratowałeś świat. Wiele razy. Biegłeś szybciej niż dźwięk. Super Saiyanin Sonic? To czegoś nie wiem. Wiecie, ja aż tak Sonika nie oglądałem, dlatego jestem ciekaw, co się tutaj stanie. I aż mi się plącze język, sorki, ale naprawdę, bo jestem podjarany tym modem. I to wszystko robisz nago. <laughs> Nie, no w ogóle te dialogi są chore. A jeżeli tak o tym mówisz, to jestem kimś specjalnym. Zawsze chciałem być jak ty. Nawet jak byłem młodszy.
I w sumie mój fit wygląda jak ty. No bo tak, to prawda. Mamy tutaj troszeczkę takiego niebieskiego, wiecie, taki boyfriend i biała koszulka, o tutaj ma rękawice Sonic. Pasuje mi to, pasuje mi to. Fajnie to robią, bo twórcy moda HD zawsze tak fajnie nawiązują w tych dialogach do po prostu postaci z FNF-a. Nigdy nie sądziłem, że spotkam kogoś takiego jak ty. Jest to trochę dziwne. Okej, najbardziej lubi rapowanie. No nie zdziwiło nas to. Robię to przez kilka miesięcy. Wiesz, po prostu z tym jadę. A, okej. Kocham rapować. I czasami jak się nudzę, to po prostu lecę z moim wolnym stylem. Widziałem cię już wcześniej na kilku występach, w kilku modach. Okej, to pewnie nie byłem ja, wiesz, ja nie lubię publiki, gadania i tych spraw. Okej, jeżeli chcesz, to po prostu możemy zaśpiewać. I zobaczcie, mamy tutaj wszystkich. Mamy tego Eggmana chyba, ten jajogłowy. Mamy Knucklesa, mamy... czy tam Knucklesa, mamy Tailsa i oczywiście tą różową dziewczynkę od Sonika, bo chyba ona była w nim zakochana? Nie wiem, nie pamiętam. I po prawej jakiejś postaci ten taki ciemny Sonic? Jak on się nazywał? Pewnie wy będziecie wiedzieli, to możecie napisać w komentarzu. No i widzicie, jest to w HD. Naprawdę wygląda bardzo ładnie. Nie, no twórcy modów... Znaczy twórcy tego moda HD, tego oryginalnego, bo wiadomo, teraz wychodzi pełno HD modów, ale to jest od oryginalnych twórców i to naprawdę, no czuć, co nie? Naprawdę czuć. No na razie jest taka chillerka, nie ma tutaj problemu z wyklikaniem tego, tylko troszkę jestem rozkojarzony. Muszę się bardziej postarać. Podwójna. I widziałem na trailerze, że dosłownie boyfriend biegł z Soniciem, tak więc jestem ciekaw, jak to będzie wyglądało tak dokładnie. Na żywo z wami to przeżyję, no naprawdę. Podjarany jestem tym modem. I tym bardziej, że mało kto zauważył tego moda, nie wiem dlaczego, to chyba wyszło dzisiaj. Jakoś tak nie ma na zagranicznych kanałach za bardzo. No bo wiecie, ja sobie obserwuję też, co za granicą robią. Jejku, zagadałem się. No super. Brawo, Merez. Tak samo obserwuję sobie Game Banana, no i generalnie robię mody. No i tyle. Żadna tajemnica. Wiecie, zawsze robimy to samo mniej więcej, bo... Ach. Cholera, gościu. Wiedziałem, że jesteś szybki. Ale nie sądziłem, że aż tak. Zawsze o tym myślisz, gdy tu biega? I udało mi się z tobą to przeżyć. Chciałbym być na tym levelu kreatywności z moją muzyką.
Jeżeli cały czas gonisz za jakimiś ludźmi, no to będziesz musiał coś dla siebie zrobić. I to sprawia, że lepiej osiągasz cel. No dobra. To śmieszne, bo rapujemy dla dwóch zupełnie innych celów. Ty rapujesz, żeby uciec, a ja, żeby się rozwijać. <laughs> Jest cwany. Jest jak ja. Hej, mały gościu. Nawet nie znam twojego imienia. It's BF, jak boyfriend. Po prostu będę ci mówił B, B. Czy tam B, no po prostu B będzie mówił. Proste, no i prosto w punkt. No dalej B. Zobaczmy, czy potrafisz mi... Co? <laughs> Jaki? Czy za mną nadążysz? I taki wiecie, zdziwiony, biały aż. Bro, co? Gościu, co do cholery? Poczekaj na mnie. I zobaczcie, normalnie biegną! Mówiłem, że będą biegli? No dosłownie widziałem to na trailerze. Jakie to jest cudowne. No zobaczcie to, tylko bardzo mi się miesza w oczach, żeby to trafiać. Normalnie ten... Nie no, z Soniciem śpiewamy, on chce uciec, a my chcemy być lepsi. Jak to ładnie wygląda. Nie no, napawam się tym, nawet nic nie mówię. Posłuchajmy. Muszę się skupić, bo gadam i misuję bez potrzeby. Dobra, ale to było szybkie. Wiecie co? Jednak pomisowałem, bo w oczach mi się tak kręci od tego. Nie wiem, czy powinienem coś klikać, gdy są te ringi. Wiecie, te coiny. Próbuję spacji? Nie, nie ma. Czyli nie unikam, to po prostu chyba zbieramy. Się przestraszyłem tego i pomisowałem. Ale się... Aaaa! No, trzeba się przyzwyczaić, dobra.
You're pretty good. But can you kick it?
No nie wiem, powiem ci, że za dobry to nie jestem. Tu mówi, że dobry, ale to coś mi troszkę nie idzie. Moje oczy nie ogarniają. Ale dobra, jak już się wkręciłem, to idzie dobrze. Patrzcie. Cały dzisiaj dzień z Little Manem mieliśmy. Tyle czasu nagrania i już <laughs> normalnie nie mogę. Ale to pięknie wygląda, jak on tak biegnie. Okej, jak misuję, to dostaję tym ringiem, tak? To chyba o to chodziło. Tak, patrzcie. Normalnie się wywracam. Fajne, fajne. Albo jak mamy gorszą notkę, to też.
Show me what you got, little dude.
Ale jest szybki! No nie mogę! Jaki wariacik! Okej, leci dalej. Dobra, już się spociłem. <laughs> Nie no, nie mogę. Ej, powiem wam, widzowie, że naprawdę, jak o mnie chodzi, takie postrzeganie gry, gdy coś się dzieje w tle tak szybko, to mnie to boli. Ja nie potrafię. To jest słaby punkt mój. No nie mogę. Jak fajnie wygląda, zobaczcie. Sonic, mój gościu. No nie wiem, jak to powiedzieć, to bracie czy coś tam. Nie wiem, jak ja daję sobie z tobą radę, jak biegnę tutaj z tobą. Ale zaczynam być zmęczony. To po co tutaj przyszedłeś? Jesteś w moim świecie i już się zmęczyłeś? Co cię tutaj przymiotło, <laughs> przywiozło? Co tutaj robisz? Nie wiem, dlaczego, nie wiem, skąd się tu wziąłem i dlaczego tu jestem, ale nie mogłem prosić o lepsze miejsce. Właśnie, bo dziewczyny nie ma. GF tutaj gdzieś uciekła. W menu się zmieniła, a tutaj jej nie ma. No i przykro. Gdy byłem dzieckiem, gdy widziałem, że jak silny jesteś i zawsze radziłeś sobie ze wszystkim, nie martwiłeś się niczym. Jesteś wszystkim, a ja nikim. I chciałbym pomóc ludziom, jeżeli chodzi o muzykę. Chcę być silny dla mojej dziewczyny. Ale zawsze jak jest w jakiejś złej sytuacji, nie mogę jej pomóc. Wszystko, co mogę zrobić, to rap i śpiewanie. I liczyć na to, że wygram. Już mam dość bycia słabym, Sonic. Chcę być silny, by... Chcę być silny i chcę bronić tych, których kocham. Rozumiem to. Tylko ty musisz zrozumieć, że to, co będę musiał zrobić, jest naprawdę o wiele bardziej skomplikowane. Najlepszą drogą, żebyś stał się silny, jest jak to powiedzieć? Przejście swoich limitów, przeskoczenie limitów. Zrobię wszystko, tylko powiedz mi, że mogę, czy coś takiego. Mogłem przeczytać to dokładniej. Dobra, mamy trzecią piosenkę, chyba są trzy i biegniemy dalej. Teraz postaram się bardziej skupić na tym, co klikam, bo serio poszło mi to słabo i głupio mi. Dobra, próbujemy. No już się wywróciłem? <laughs> Nie no dobra, jednak takie ruchome tło bardzo boli w oczy, kiedy się klika. Naprawdę.
Come on now, race!
Co jest? Zobaczcie, mam Sonika Super Saiyanina. Co się odpalił. Ej, ale to fajnie wygląda, naprawdę. Nie, no super jest ten mod. O, i się odpaliły te strzałki. Ale fajnie to zrobili, że oni biegną, no nie wytrzymam. No i znowu się zagadałem. Dobra, czyli Sonic pomaga nam być lepszym. Spoko, no czegoś takiego się nie spodziewałem. Ale rzeczywiście, boyfriend wygląda trochę jak Sonic, wiecie, niebieskie włosy, spodnie i do tego biała koszulka. Pasuje mi to. No ma coś w tym... Ma trochę Sonika w sobie. Nie wiem, jak to powiedzieć, ale czuję się to. Za to ja dzisiaj nie czuję w ogóle strzałek. No cóż, każdy ma gorszy dzień. Wow! Odpalił się! Zobaczcie, włosy mam żółte. Saiyanin boyfriend. Ja nie mogę, to jest piękne. Okej, i szybkie. Ale tu ma niebieskie. Jak się wywraca. Ojejku. Ja nie mogę, ale to jest serio trudne. Sonic, weź zwolnij. Albo dobra, nie będę mu marudził, bo w sumie mieliśmy być najlepsi, prawda? Więc nie ma co marudzić. Jestem naprawdę pod wrażeniem. Dałeś radę przez ten cały czas. Bez zbyt wielu faili. I crash. Co jest? Wywaliłem się. Nieważne. Hej, dzieciaku, nie wiem, czy mnie słyszysz, ale powinieneś zostać przy rapowaniu. Bycie mną nie jest proste. Bycie kimś, kim nie jesteś? Bycie kimś... Czekajcie, <laughs> jak to powiedzieć? Nie wiem, jak to przetłumaczyć. Wiem, o co chodzi, ale nie wiem, jak to przetłumaczyć. Bycie kimkolwiek, kto nie jest tobą, jest ciężkie. To chyba coś takiego. Nie ma nic złego w chęci robienia czegoś więcej dla innych.
Ale też nie ma nic złego w tym, żeby się pogodzić, że nie da się czasami zrobić więcej dla innych. Nadal możesz być silny i pomagać innym bez bycia super szybkim i fizycznie zbudowanym. Nie wiem nic o tobie, ale zgaduję, że wszyscy ludzie w twoim życiu i tak uważają, że jesteś silny. No prawda, no bo zawsze wygrywa, prawda? W każdym modzie. No to co on tu gada? Boyfriend, ty się nie załamuj. Jaki tutaj pouczający modzik w ogóle. Wcześniej było, wiecie, takie... Tu jakieś argumenty wyskakują na ekranie, tam... No, wiecie, o co chodzi, a tu nagle takie bardziej pouczające tydzień. No fajnie, fajnie w tym HD. Ale i tak teksty zostały takie głupie. Może w przyszłości będziesz potrafił przejść swoje, no, przeskoczyć swoje limity. Ale teraz jest za wcześnie. Muszę spadać, ale jestem dumny z tego, jak daleko zaszedłeś. A, czyli to był sen, tak? Nie masz szans, ty... Czyli ja po prostu śniłem przez ten cały czas? Nie jestem tak silny. Nigdy nie będzie dobrze, prawda? Kochanie, mógłbyś się położyć ze mną? Miałem koszmar. Może nie jestem zbyt silny dla siebie, ale jeżeli jestem silny dla niej, wydaje mi się, że to wystarczy. Dzięki, Sonic. Miałem ten sen z pewnego powodu. Po coś miałem ten sen w tym sensie. No po prostu się położę. Czuję się dziwnie. Czy ja na czymś leżę? Co to jest? Czy to krążek? <laughs> Cebulowy krążek, tak. To ring. Co? Nie, to po prostu mój... Widzowie, ja wam tego nie przetłumaczę, przepraszam bardzo, ale wy to widzicie, prawda? To jest taki pierścień na... No, nie, idę stąd. Nie, nie będę mówił tego. No nie, co jest z tymi twórcami moda? Nie wytrzymam. No nie mogę tego powiedzieć. <laughs> To jest głupie. Polecę do Chao Garden. Okej, poszli spać. Czyli to było jako sen. Ej, naprawdę mega fajne. I na końcu to z tym ringiem to... No, co ja będę mówił? Dziękuję wam za obejrzenie, mam nadzieję, że się podobało. Troszkę się pomęczyłem z tłumaczeniem, ale jakoś wyszło. No, dzisiaj jakoś nie jestem w formie w ogóle do klikania, także przepraszam, że słabiej poszło, ale spokojnie. Ważne, że się dobrze bawiliśmy, prawda? Więc zostawcie łapeczkę, jeżeli było git. No i do usłyszonka, cześć.